W dniu 14 października 2023 roku odsłoniliśmy tablicę 29 w Alei Żeglarstwa Polskiego poświęconą panu kapitanowi Andrzejowi Drapelli. Z reguły przy kolejnym odsłonięciu tablicy spotyka się rodzina, spotykają się przyjaciele, znajomi. Ten krąg jest mniejszy, większy. Dzisiaj wyjątkowo było bardzo liczne zgromadzenie, ponieważ działalność pana kapitana Andrzeja Drapelli dotyczyła zarówno tego harcerstwa morskiego, jak i rejsów badawczych na Spitsbergen, rejsów na Pogorii.
Cała ta uroczystość jest naprawdę niezwykła i to jakby jakie serce, jak ciepło rozlewa mi się po sercu, jak widzę tych ludzi, których pamiętam, jak byłam małym kajtkiem i chodziłam za tatą na jakieś różne spotkania, na których nawet nie pamiętam. To ile ludzi właśnie z całej Polski, a nawet z zagranicy przyjechało tutaj, żeby świętować, żeby pożegnać mojego tatę, jest czymś niezwykłym. No ja osobiście pojawiłam się w ostatnich latach życia mojego taty i bardzo żałuję, że dopiero wtedy, bo był człowiekiem tak niezwykłym, że no po prostu każdego dnia mogłam się czegoś niezwykłego i nowego od niego dowiedzieć.
Ojciec owszem pływał zawodowo na statkach handlowych, ale kiedy mógł, to żeglował. Jak mówiłem, żeglarstwo oddał serce, a przede wszystkim szalenie dbał o bezpieczeństwo na morzu i atmosferę na pokładzie. Jest niedoścignionym wzorem. Ja jako kapitan nieraz zastanawiałem się w trudniejszych decyzjach, jak ojciec by postąpił i łatwiej mi było wtedy podejmować te decyzje.
Miałam przyjemność i zaszczyt pływać z kapitanem Andrzejem Drapellą na kilku polskich żaglowcach, w tym na Zawiszy Czarnym, na Pogorii i na Borcharcie. Kapitan Drapella był człowiekiem niezwykle inspirującym. Potrafił samą swoją obecnością zachęcać młodzież do zrobienia o krok więcej, do starania się, do osiągania swojego własnego maksimum.